Witamy w świątecznej mafii. Rozdam karty. Sprawdzimy, kto będzie złym, przebrzydłym elfem.
Od razu do elfów spina.
No to już wiemy, kto tutaj jest podejrzany, tak?
Kochani, do wygrania pięćset złotych, do podzielenia się na osoby, które zostają do końca. Nie gracie o nic, tak? To jest Fusialka Industries.
Żeby było ciekawiej, rozdamy trzy karty.
Proszę, święty Mikołaju, błagam cię, list do świętego Mikołaja.
Trzeba zaśpiewać piosenkę, tak.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obdarzony.
Karta za śpiew już poszła. Teraz najlepszy strój, dlatego paniczko Szczepan dostanie.
Dziękuję.
Ja włosy na tą mafię pofarbowałem.
To jest fair, to jest
Mikołaju.
I czyj to jest kanał?
Mój.
Dobra, ja chcę powiedzieć, że mam mega randomową kartę i ta karta zrobi tylko zamieszanie, więc jej nie użyję.
I dostałam.
Chcę wnieść na stół prośbę, żebyście nie wywalali Marceliego.
Chcę użyć karty!
Renifer użył karty spotkania.
Rudolf!
Rudolf był kim?
No reniferem, ale takim głównym.
Renifer Rudolf użył spotkania ze świętym Mikołajem.
Mikołaju, weź go na sankę.
Nie z Mikołajem, poproszę.
What the hell?
Ja chciałem coś powiedzieć, bo to Renifer zawsze ciągnął Mikołaja na saniach.
O! Podejrzane! Wykorzystuje!
Yy, myślałam, że to jest jedna karta.
A jaką masz kartę, jaką myślałeś, że masz?
No man, spotkanie z gospodarzem, wskaż gospodarzowi swojego przyjaciela, jesteście bezpieczni w trakcie najbliższego głosowania, bez sensu. Ja myślałam, że to jest, że mogę sprawdzić jedną osobę i będę miała przyjaciela.
Nie, w nocy normalnie możesz wylecieć, to działa tylko na następne głosowanie.
Ale beznadziejnie zrobiłam.
Kto chce, żeby był twoim przyjacielem?
No choinkę.
Szczepan Choinka, tak? Kasia użyła karty, następuje noc. Budzą się przebrzydłe elfy. Kogo elfy chcą wyeliminować dzień przed świętami?
Czemu elfy będzie na nas?
Jak wywalicie Marceliego, to jesteście świnie.
Wywalcie Beethovena, nie będzie grał tutaj na po uszach.
Dziękuję. Cała wioska zasypia. Wszyscy się budzą. Bez muzyki. Beethovenie?
Nie! Dobrze, to jest poprawna decyzja.
Też tak
Dobrze, bo yy, przynajmniej Marceli jest.
A ja myślę, że ty kartę masz jakąś, że to będzie tak, tak.
Myślałam, że użyję jakiejś karty.
Ja idę z Beethovenem rozdać karty jak coś.
Dobrze, moi drodzy, to będzie na pewno jeden mafioza jest doświadczony.
Czemu?
Posti dobrze rozkminia. Jak ja bym był mafią, też bym go walił na dzień dobry.
Ja też bym go wyrzuciła, ale...
Czyli mamy dwóch podejrzanych!
Czekaj, jesteś elfem!
Według mnie Dominik.
Ja też myślę, że Dominik.
Wiecie dlaczego? On, on często gada w nocy, żeby nie było na niego, że jest z mafii i on specjalnie gada.
Tak, i on potem mówi, nie, jestem czysty, jestem czysty.
Było tak ostatnio.
On tak zro... on tak robił.
Bardzo bym chciał podziękować za możliwość przejścia do drugiej rundy i to mój pierwszy raz.
Brawo, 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 brawo.
Tak, to...
Wystarczy, wystarczy.
Ale czekaj, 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 a coś jest z mafii!
Kasia była na spotkaniu z gospodarzem i teraz mówi coś na Dominika.
Mogę coś powiedzieć? Mogę, mogę coś powiedzieć w końcu?
Tak.
Zawsze gadam w nocy.
Uwaga, dajcie głos Beethovenowi.
Dziękuję bardzo.
Daję mu to tylko dlatego, że przyjechał na moje wezwanie, jest w porządku elfem.
Moje wezwanie to już
A po drugie, muszę dać jemu tylko i wyłącznie dlatego, że nie podejrzewam cię, a ty y, uważam, że możesz po, o, ogarnąć.
O Jezu.
Podoba mi się, że gang elfów już ma dwie karty generalnie, to coraz bardziej bezpiecznie.
Chciałbym użyć karty spotkania z gospodarzem.
Ja cię nie pociągnę raczej, wiesz?
To nie chcę, to jednak nie chcę używać.
Panie Reniferki, panie Reniferki! No jest możliwość? Wygram to dla nas, obywatele! Nie wiem czemu, mi się to podoba. Gospodarzu, ja jestem dzisiaj dzieckiem. No nie jestem z mafii, tak jak mnie oskarżają od początku. E, fajnie, że post mi to dał, dlatego że mam, słuchajcie, kartę, którą może użyć tylko obywatel. Niepewna informacja, czyli chciałbym zobaczyć, słuchajcie, trzy podejrzane przeze mnie osoby. No i ty potem mnie poinformujesz mnie, czy jest tam mafia.
Czy ktoś wśród nich jest mafii? Nie mówię ile, jak.
Nie, nie mogę ja się podzielić tą informacją.
Zgadza się.
Najprawdopodobniej odstrzelą mnie w nocy. Sfejkuję tą kartę pod względem takim, że, że powiem coś innego niż, niż to. I to jest mój plan na tą grę, ale raczej tak mnie może miasto wywalić. Dwa renifery plus Sylwek.
mhm. Nie ma mafii. Nie możesz podzielić się tą informacją.
Sprawdziłem osoby, które mnie szkalowały, plus... O kurde, fajnie, fajnie. Ej, mam trze... jestem, jestem, jestem obywatelem. Mam trzech sprzymierzeńców, którym mogę ufać. Pytanie, czy oni zaufają mi.
Dla mnie najbardziej podejrzany jest Marceli, bo wziął, bierze udział w drugiej rundzie.
Znaczy dla mnie też jest to podejrzane, że nie odpadł, no.
Jak jechałem tu z Postim i powiedział, że jak, będę, jak będzie w mafii, to mnie nigdy nie wyrzuci.
Więc ty go wyrzuciłeś.
Moja karta była useless, miałem spotkanie z gospodarzem, ale nie, dowiedziałem, nie dowiedziałem się nic. Po prostu.
A o czym była ta karta?
Nic się nie dowiedział, to pewnie sprawdził trzy osoby i trzy osoby były czyste, więc to jest żadna informacja.
Ja nie wiem, komu wierzyć, ale tutaj jeden z tych dwójki jest czysty, tylko nie wiem kto.
W sensie, z, z której dwójki?
Fusialka albo Domin.
Paniszko Szczepan! Jesteście w gronie moich dwóch podejrzanych, tyle wam k*** powiem.
No, no i klasa, no.
Na szczęście nas jest więcej.
Chcesz dołączyć do oazy? Sylwek, do oazy.
Nie, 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 dziękuję.
ale możemy cię... Bo jak nie, to na ciebie zagłosujemy.
Nie, to ja wolę wy, wypaść z gry, kur...
Ja ufam elfom i Mikołajom.
A reniferum?
I reniferom też ufam.
No i choinka zawsze z tyłu.
No ale my mamy dwa głosy, nie Szczepan?
Ja bym tylko chciał podkreślić, że za to ja mało grałem, więc mnie nie opłaca się wywalać, oczywiście mafiozi.
Zapomniałem o tobie.
Znaczy Arturo właśnie jest najgorszy, przez to, że ciebie nie znam jak grasz, to ty możesz tu też zamieszać.
Ja totalnie nie wiem, o co chodzi, spokojnie, spokojnie, mnie nie trzeba wywalać.
To brzmi, jakbyś ze Szczepanem wywalił Postiego.
Nie jestem choinką, nie jestem choinką.
Dobra, wigilijne spotkanie zaczyna Marceli.
O Jezu.
Kogo chcesz z... na tej wigilii?
Choinkę wyceluję.
Choinka.
Choinkę!
Jeden paluszek do góry, jeden głos.
Mój strzał z kilofa leci w choinkę tam po rykoszecie.
Dwa głosy choinka. Dzieciak, uważaj z kilofem, tak?
Nie, spokojnie. Nie, to jest fake kilof.
Nie głosujcie na choinkę.
Robisz, Ja chcę stąd żywy wyjść.
Nie, spadł, spadł tak, spadł tak, spadł tak.
Wracając do głosowania, mam cztery osoby podejrzane aż, ale nie podoba mi się zachowanie tych dwóch gagatków tutaj.
<laughs> Jak się uśmiechnął!
Paniczka, czemu w to mieszasz?
No bo strasznie się bronicie nawzajem.
No bo my jesteśmy złączeni dupami. Nie, nie, głosuj, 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 stary.
Choinka, choinka.
Choinka, trzeci głos,
Tak, jakby mój głos nic nie zmieni.
Rudolf?
Dominik.
Niepotrzebnie chyba ufam reniferom.
Arturo?
Choinka, choinka, bezpiecznie.
Ale gówno grę zrobiłem.
Paniczko?
No Dominik.
Dominik dwa głosy. Choinka.
Choinka, no Dominika, no masz szansę wtedy.
Czyli na, na Domina, no.
Tak, no.
I tak bym na niego głosował.
Ty masz trzy, ty masz cztery, tak?
Co? Pokazać ci kartę?
Ty masz cztery.
Karty? A głosy cztery, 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 cztery.
Dobra, choinka, choinka,
Dobra, mogę dać drugi głos na choinkę.
Choinka, pięć głosów. Zuza.
To mój nic nie zmieni.
Proszę zagłosować.
To na siebie dam.
Dobrze. Tym samym choinko w nocy Renifer uznał, że chce być z tobą przyjacielem. Tym samym nie możesz odpaść podczas tego głosowania.
Dziękuję.
Bo Kasia użyła karty bałwanek. Kto chce, żeby był twoim przyjacielem?
No choinka.
Znaczy jestem bałwanem, ale to jest okej, dzięki za bycie bałwanem.
Nikt nie odpada. Wszyscy idą spać. Budzą się złośliwe elfy.
Choinka, jak ci teraz...
Elfy! Złośliwe elfy!
Jak ci choinka teraz te... Jak to się nazywa? Korzonki nie więdną, tylko rosną, to źle.
Złośliwe elfy zasypiają. Wszyscy się budzą i świąt Bożego Narodzenia nie spędzi z nami cichy.
Bez choinki.
O!
Dominik chciał się odsłonić przed kamerą.
Ja dam im karty do rozdania, wy możecie dyskutować.
Zanim tu wyjdzie propaganda, oni się trzymali razem i teraz y, mafia...
Kto się trzymał razem?
Wy, żeby dać na mnie podejrzenia, przecież to jest logiczne.
Kto?
Nie mogę go brać na poważnie, jak on tak wygląda.
No wy się y, z Cichym nawzajem y, faworyzowaliście. Czy nie?
Chłopie, ja do Cichego się ani słowem nie odezwałem. Kilof mi na jego łeb prawie spadł, co ty...
Proszę nie krzyczeć na Szczepana.
Ale jaki on ferment sieje, wy nie widzicie?
Dobra, no i dobra.
A ty adwokat z Moniek zaraz drugi lecisz.
Nigdzie nie lecę. Ja, ja jestem tutaj najbardziej rzetelną osobą.
Jaką masz postać?
Obywatela.
Jaki kolor?
Niebieski.
A to zastanowił się przez chwilkę, podejrzane, no.
Marcel jest w trzeciej rundzie, to, to już jest takie...
Ej, właśnie! Też podejrzane. Jesteś z mafii?
Nie, ty jesteś z mafii.
Jakbyś był z mafii, to byś kogo?
Nie.
No to nie jesteśmy z mafii.
No to nie jesteśmy.
I love music.
A dobra, ale ja nie myślę.
Klasyka, o. Powrót gatunku.
O, dziękuję.
Święty Mikołaj spierdzielił jedną rzecz. Potrzebuję dzieciaka jeszcze raz na spotkanie.
No to ja całą rundę gram tak, jak mi powiedziałeś.
Zapraszam.
<laughs> Lekki szpont świąteczny tak zwany.
Nie jest afera, słuchajcie, zacząłem grać, bo myślałem, że mam trzy osoby czyste, więc ufam Kasi, ufam Zuzi, ufam Sylwkowi, mimo że oni mi nie, ale Mikołaju, co się stało?
Święty Mikołaj zrobił aferę. Nie chciał wkopać swojego renifera jednego wśród tych Trzech osób jest jedna osoba z mafii. Najmocniej przepraszam.
Co więcej, mam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo powiedziałeś o renifera. Dziękuję, Dziękuję Mikołaju za rekompensatę.
Wynagradzam swój błąd.
Sylwek, a czemu nie używasz karty?
To mam taką kartę, że mogę komuś zabrać kartę, w sensie anulować moc tej karty komuś i co ja mam komu teraz anulować?
Ogólnie Mikołaj spie... po całości. Tak? Nie ufam już nikomu.
Dalej jesteś za choinką biedną?
Już mniej. Dziękuję. Dalej nie mogę powiedzieć, ale powiem wam tak. Ciężki miałem przejazd z pierwszą stronę.
Zuza go wiozła.
Ej, to na Zuzę podejrzenia dał właśnie.
Ej, a przepraszam bardzo, ty ze mną go wiozłeś.
Dwójkę, no właśnie, generalnie.
Ale pierwszy przejazd, ja robiłam z powrotem.
Dobre to,
Pierwszy, jeszcze ty pierwszy. Nie.
Dobra, ja wiem, że nie jestem, więc dla mnie teraz są podejrzenia tylko dla Zu- na Zuzę.
Panicz, powiedz mi szczerze, jesteś Mikołajem.
Jakim Mikołajem?
To kim ty jesteś?
No nie wiem, no z przypadku to się znalazłem, tak?
Na, z bezrobocia.
Z bezrobocia, po prostu jestem mega bezrobotny, że stwierdziłem, że to jest dobry wieczór.
Z kim wywalasz ludzi?
Ze Szczepanem się połączyliśmy i stwierdziliśmy, że on będzie głosować na, na tą osobę, na którą ja będę.
Ale Szczepan jak zmienił strategię, że teraz się nic nie odzywa.
Bo teraz jestem pewny siebie, wcześniej farmazoniłem, ale teraz już wiem, jak to rozegrać.
Kurde, szczerze, to ty, Panicz, jednak chyba jesteś czysty. Tak jak w eterze bym to powiedział, bo za...
A teraz moje zaufanie chcesz złapać.
Ogólnie nie wiem, czy Warszawka, kurde, nie jest grana.
Oj, Warszawka, Warszawka.
Ja jestem z Gdańska.
A ja też nie jestem z Warszawy.
Ale tak mieszkacie w Warszawie.
Dobra, czy ktoś używa jakiejś karty?
Ja chciałem użyć karty w tym momencie. Opóźniona trucizna.
O nie.
Posłucham tylko i wyłącznie, Dominik, ciebie. Mam nadzieję, że te wskazówki wyczytałem bardzo dobrze. Jeśli nie, no to się rozpłaczę.
O nie, odwracaj się do mnie. Ani razu się nie odwróciłeś, teraz się odwracasz.
Warszawka plus przejazd, no niestety.
Ale to Dominik nie powiedział, że Warszawka, tylko powiedział, że renifery, więc zapewne dostał kartę, że sprawdził trzy osoby, wskazał renifery, to co, kto jest trzecią osobą?
Czyli Arturo, co robisz?
Używam karty opóźniona trucizna na Suzę.
Nie przyjmuję.
Ale jeszcze żyjesz przez chwilę.
Następnego poranka umrzesz, zatrułaś się karpiem albo coś.
Zuza, spójrz mi w oczy, jesteś z mafii?
Nie jestem.
I powinieneś powiedzieć, że jest.
Bo ja cię mogę uratować.
Bo ma anulowanie karty.
O kurde.
No już jesteśmy kolegami.
A pamiętasz jak w poprzedniej
Pamiętam, pamiętam w poprzedniej mafii, jak wbiłaś mi nóż w plecy w ostatniej rundzie.
Elfie bracie, zaczekajmy.
Przecież jak ty nas zrobisz wała, to nami tak kręcisz, że wiesz, że
Ostatnio było to samo. Sylwek, możemy być razem.
Przestań mnie dotykać, paniczko.
Możemy, możemy być razem w czwórkę, go wywalić.
Nie, chuj, dobra, gram z Dominikiem.
Uwaga, zanim coś powiecie, choinka.
Chciałbym użyć karty. Świadek koronny. Nie wygłosujecie mnie w tej rundzie.
Ale nikt by na ciebie nie głosował nawet.
Chciałem użyć karty.
Uwaga!
Anulacja
Uwaga! Szczepan użył karty, świadek koronny. Choinka by była bezpieczna, ale Elf Directu użył anulację mocy. Co za tym idzie, świadek koronny jest nieaktywny.
Dla mnie najgorsze jest to, że ja muszę zaufać Dominikowi, bo jakby w opozycji mam...
Coś nie pasuje ci, Sylwek?
Po pierwsze, jest trzecia runda, Marcel jest dalej z nami. Po drugie, odpadł Posti.
No tak to plan.
Czyli powiedziałem, że osoba, która umie grać w grę. Dla mnie ten Mar Marceli jest bardzo zastanawiający, mój drogi.
Stary, ja bym chciał dostać jakąś kartę czy cokolwiek.
Ale mafia nie dostanie karty tak szybko.
No ja...
Dobra, głosujmy.
W takim razie pierwszy może być Arturo.
Mówię ci, Sylwek jest z mafii.
Ale mi się też tak wydaje.
Sylwek był ze mną w mafii, dlatego chciał mnie obronić.
No ja myślę nad Sylwkiem, ale bo czy ty go bronisz, bo czujesz po tym, że on anulował...
Nie anulowałem.
Nie, nie, że właśnie nie, anulował, żeby sobie zrobić alibi?
Nie
Czy ty faktycznie masz jakiekolwiek więcej informacji?
Ej, dobra, bo czuję, że mogę odpaść tej nocy, a nawet jeśli nie, to w sumie mogę być podejrzany teraz, ale na dziewięćdziesiąt procent chyba wiem, kto jest mafią.
Dziękujemy wow. za informację, dziecko.
My się w grobie przewracamy, jak twoją rozgrywkę oglądamy.
Beethoven! Beethoven słuchu chyba nie miał, nie?
Przykro mi, ale Sylwek.
Sylwek jeden głos. Paniczko Oaza. Na kogo?
Kasia.
Rudolf jeden głos. Sylwek.
Marceli.
Marceli jeden głos. Choinka.
Dawaj na Sylwka. Obroniłam cię.
Sylwek.
Tak.
Ty za Kasią idziesz, miałeś głosować, jak ja głosuję.
Kasia.
Na mnie?
Tak, na ciebie.
o Nie!
Dziecko?
Kasia.
Używam karty.
Kasia, trzeci głos.
Używam karty. Wskaż osobę, która automatycznie trafia przed sąd żywych, czyli nas.
tak.
Miasto decyduje większością głosów, czy zostanie wyeliminowany.
To i tak będzie te głosowanie, które jest.
Ale to ja i tak chcę Sylwka.
Chcesz Trybunał Stanu na Sylwka?
tak, Jak jeszcze nie umarła.
Dobrze. Sylwek, jesteś przed Trybunałem. Po kolei mówicie, czy chcecie go wyrzucić, czy nie.
Mówicie, że nie.
Dziecko?
Nie chcę go wyrzucić.
Nie. Jeden na nie.
Nie chcę cię wyrzucić.
Dwa na nie.
Ja chcę.
Jeden na tak.
Ja chcę.
Dwa na tak.
Słyszałem, że chciałbyś odpaść, więc zostajesz. Nie chcę cię wyrzucić.
Trzy na nie, dwa na tak. Choinka.
Zostaw mnie, Kasia. Dobra, tak.
Nie daj się.
Trzy, trzy. Zuza, decydujesz, czy...
On cię nie uratował!
Uwaga.
Raz popełniłaś ten błąd.
Za to, że nie użyłeś tej karty na mnie, tylko na choince, tak.
Jest!
Tym samym wielki szef Directu odchodzi.
Zuza, przepraszam. Oficjalnie.
Dobra, możemy od nowa po prostu zagłosować. Choinka.
Marcel.
Marceli jeden głos, Zuza.
Kasia.
Kasia.
Kasia dwa głosy, Arturo.
Eee, Suzan.
Rudolf.
No Zuza muszę.
Drugi głos Zuza. Marceli. Na Rudolfa. Rudolf trzy głosy.
Kasia.
Rudolf cztery głosy. Tym samym, Kasiu, odpadasz.
Dobra, będziecie mieli kij z tych prezentów. Nic nie dowiozę.
Następuje noc. Budzą się przebrzydłe elfy.
Wy nie słuchacie w ogóle.
Kasia jest oczywista.
Elfy, elfy, elfy. Kogo chcą wyeliminować?
Mam nadzieję, Marcel, że to nie ty.
Poproszę o decyzję.
Jedna osoba jest, zdecydować się nie może?
Dziękuję bardzo. Wszyscy zasypiają i mamy Boże Narodzenie, wszyscy wstają bez Choinki. Zuza była otruta karpiem i też odpada. Zostały cztery osoby, ja idę rozdać karty, wy dyskusję możecie prowadzić.
Arturo bardzo myślał to, co mówiłem, ufam ci. I uważam, że mamy trzy, y, pięćset złotych do podziału, bo niestety Marceli...
Nie, ale dlaczego? No ja...
Wiesz czemu? Po prostu moje podejrzenia na pewno były słuszne.
Jak ja się obudziłem i tobie powiedziałem, że coś kręcisz, to, to mi powiedziałeś, jesteś pogrzebany.
No właśnie. No bo wiesz czemu? Bo zagłosowałeś na Kasię, żeby się oczyścić, która sto procent była według mnie, przynajmniej mogę się mylić, ale...
Nie no, była, była.
I ty zagłosowałeś na nią, nie byłeś pewien na końcu, ale...
No dobra, ale i tak, i tak Zuzia umierała e, rano.
Tak.
No to czemu miałem nie zagłosować na Kasię?
Dlatego, że według mnie jesteś drugą mafią, bo chyba, że panicz nagle się okaże, że mafią.
Stary, miałem i tak...
Ja ci, Dominik, wierzę tak na sześćdziesiąt procent, ale kurde, boję się, bo ty potrafiłbyś to zagrać. On by potrafił nas porobić wszystkich.
No ja ci mogę powiedzieć tyle, że Dominik dużo gra w tą mafię i wie...
No ja wiem, ostatnio mnie porobił jak dziecko.
W sumie wyrzucając Dominika...
Jak mnie wyrzucimy, to dalej będzie noc.
Tak, i wyrzucisz kogoś z nas i zostaniesz sam na sam i wygrywasz.
Zuza dała kartę Dominikowi, widzicie to?
A ty, Kasia, komu byś dała?
O, nikomu.
Choinka, byłem grzeczny.
Za to, że nie przyszedłem do ciebie na imprezę, przepraszam.
O, dziękuję, dziękuję. <laughs>
Mam kartę, którą chcę użyć, ale boję się użyć.
No.
A możesz nam powiedzieć, jaka to karta?
Psa ratownika. Mogę zagrać tę kartę, żeby uratować ostatnią wyeliminowaną osobę, która wraca do świata żywych i to jest Zuza.
Ja pierdzielę, serio?
Chcę to użyć, bo jej ufam, ale mogła mi ją dać, bo wiedziałam, że jej zaufałem na końcu i jestem święcie przekonany, że to Kasia była z mafii, a nie Zuza, ale jak się pomyliłem, to jestem śmieciem. I mogę być śmieciem w tej kwestii, ale chciałbym, żeby Zuza wróciła do gry.
Tym samym dziecko używa psa ratownika, który wraca się po renifera.
I jak jesteś z mafii?
To trochę sabotaż wtedy.
Ale dokładnie, wydaje mi się, że jak wywalimy Marceliego teraz, to po prostu miasto wygrywa.
Czemu?
Dobra, jeśli Dominik byłby z mafii, wie, że my i tak na Marceliego zagłosujemy, Marceli odpada i on nas...
Ale to po co bym Zuzę przywracał?
No tak, o to chodzi, byś wtedy jej nie przywracał, bo byś wygrał wtedy.
Tylko ja nie jestem ciebie pewien, Zuza, mimo wszystko, nie jestem pewien.
Dobra, no ja mogę tyle powiedzieć wam, co powiedziałem i jedynie możecie mi wierzyć lub nie.
Dziękujemy, Marceli.
Tyle, tak?
Głosowanie zaczyna Paniczko.
Ja też powiem tyle, że nic nie powiem. Mam nadzieję, że tym razem mnie nie oszukasz, Dominik. Marceli.
Marceli jeden głos, Arturo.
Marceli.
Marceli drugi głos, Zuza.
Marceli.
Marceli trzeci głos.
Marceli.
Marceli na kogo?
Żegnam, na siebie.
Dobra.
Kamikadze.
No i klasa.
Marceli odpada i tym samym idziemy spać.
Kamikadze Elfi.
Ja pierdzielę!
Idziemy spać.
Jak przywróciłem Zuzę z mafii, to jest...
No to, to będzie przerąbane wtedy, kurde.
Idziemy spać.
Zuza... Nie wierzę.
Budzą się złe elfy.
Kogo chcę wyeliminować? Elfę. Dziękuję bardzo. I budzi się nasza świąteczna, super wesoła wioska bez, oczywiście, Arturo.
Wiedziałem.
Arturo odchodzi. Decyzją świętego Mikołaja nie będzie dodatkowych kart.
Znowu nie porobiłeś?
I istnieje takie prawdopodobieństwo.
Istnieje też prawdopodobieństwo, że wcześniej fejkowałeś kartę, żeby oskarżać nas.
Powiedz więcej.
No teraz o tym pomyślałam, że mogłeś teoretycznie...
Teraz o tym pomyślałeś?
No tak.
A czemu dałaś mi kartę?
No bo ci zaufałam.
Zaufałaś mi? Że cię przywrócę?
Bo wcześniej jakby byłam pewna, że użyłeś tej, tej karty.
Nie no, Dominik...
Kurde, pani...
Bym cię wydupczył od razu.
Skoro jest taka sytuacja, ufam mu.
A ja ufam tobie i też się boję, że ja tobie ufam.
A to mi też tak mówiłeś.
To jest niemożliwe, że ja ufam Dominikowi, nie?
A ja tobie też ufam.
Ty, ty musisz mi ufać, bo ja cię przywróciłem plus dałeś mi tą kartę, tylko że po zachowaniu Kasi byłem pewien, że ona była... A może byłyście we dwie?
Nie, bo teoretycznie jakby były dwie mafie, Kasia odpadła, ja też odpadłam. Czyli na przykład mógł być Marcelek z mafii, Marcelek i Kasia, bo my dwie byłyśmy zmarłe.
Ale nie, no mafia jeszcze jest. Marcel mógł być z tobą, czyli trafiłem w Warszawie, mogłem trafić w Warszawie. Teraz ja... Nie, pięćdziesiąt procent, nie?
Ty byś jej nie przywrócił, gdybyś byś był mafią.
Ja się boję, że ja przywróciłem mafię, ale ja jej ufam.
Jakbyś wziął to na logikę, przeanalizował, mnie i tak nie było, wiesz o co chodzi, więc ja się kliruję od razu.
Ja wiem, tylko Marceli mógł być z mafii i mogłem cię przywrócić jako mafię. Jeśli zostałem porobiony przez panicza, ale Zuza, dla mnie głos mój leci na ciebie.
To będzie jeden jeden, nie?
Może spieprzyłem, że cię przywróciłem, może panicz mnie rozegrał teraz.
No a pani z czym się kliruje?
Nie wyrzuciłby Arturo, bo Arturo i ja, my we trójkę sobie ufaliśmy, wyrzuciłby ciebie.
I wtedy ja bym przekonał Arturo, że ty mącisz.
Mój głos ląduje na Zuzę, po prostu. To może się mylę, ale no...
Jeden głos na Zuzę. Zuza, na kogo głosujesz?
Na panicza.
No i ja na Zuzę.
Tym samym gratulacje, paniczko. Wygrałeś razem z Dominikiem.
Nie tak! Tak jest! Yes, sir!
Dominik, przypomnij wszystkim, że jeśli przywróciłeś mafię, to kim jesteś?
Śmieciem!
Pięć stów do podziału!